Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na kanale Synergii Polska. Synergia Polska jest wydawnictwem ezoterycznym. Synergia Polska jest oficjalnym dystrybutorem produktów Synergie Publishing. U Synergii Polska znajdziemy takie produkty jak karty tarota, wyrocznie, karty anielskie i książki. Synergia Polska to filozofia wschodu, magia i szeroko rozumiana ezoteryka. Synergia Polska posiada swoją stronę jako wydawnictwo. Tutaj będziecie mieli informację, jaki jest adres strony, a także Synergia Polska posiada swój sklep online i tutaj również macie informację, jak można się do niego dostać, a także na dole w opisie filmu będą stosowne linki do tego. Cóż dalej? Synergia Polska posiada swoje profile na Instagramie. Tam macie też zapowiedzi odnośnie wydarzeń, w których Synergia Polska będzie miała możliwość wzięcia udziału, a także będziecie informowani o kolejnych zapowiedziach, które się pojawiać będą właśnie na sklepie. Również na TikToku Synergia Polska posiada swoje konto. Tam widzicie karty w pracy, czyli też możecie wziąć udział w tak zwanych prognozach z tytułu Pika Kart, karty energii dnia i wiele, wiele innych. Zapraszam Was do zerknięcia. Facebook również tam macie informacje na temat nowości, a także ważnych informacji, które Synergia Polska chciałaby Wam przekazać. Myślę, że tyle tytułem wstępu. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena i przychodzę tutaj do Was z kolejnym produktem, kolejną zapowiedzią, która się pojawia na sklepie. Jest to mądrość, mistyczna mądrość. Karty wyroczni. Mistyczna mądrość, książka i 46 kart. Przełączę Wam w tym momencie podgląd na karty, żebyście mogli zobaczyć, jak rysuje się całość. Mistyczna mądrość, pudełko, które prezentuje się w ten oto sposób. Tu mamy Mistyczna Mądrość, książkę i 46 kart i tutaj mamy opis. Chciałabym Wam fragmencik tutaj przytoczyć. Talia Mistycznej Mądrości liczy 46 kart, do których dołączona jest 64-stronicowa ilustrowana książeczka zawierająca przesłania pełne nadziei i mądrości. W pudełku, gdy otworzymy, mamy tutaj wizerunek jednej z kart, którą za chwilkę też zobaczycie. W dalszej części mamy książeczkę.
o której za chwilkę. Same karty. Karty są owinięte w taką folię. Ja sobie pozwalam ściągnąć ją wcześniej, a dno pudełka jest niemalże rewersem też tych kart. I teraz tak, rewers. Brzegi kart są czyste, niczym nie powlekane ani złotem, ani srebrem, ani też kolorem. No i same karty. Karty, jeżeli chodzi o wielkość, przyrównując do tarota światła i cienia, wysokościowo w zasadzie to samo, troszkę szersze. Są grube, nie są z takich typowych slików, ale też nie nazwałam ich matowych. Raczej to byłby półmat, a może w ten sposób. I teraz tak, kilka słów o książeczce. Mistyczna Mądrość. Książeczka też tu jest w takim półmacie, dosyć gruba okładka, biały, dobrej gradacji papier. Mamy tutaj spis treści, karty i ich znaczenie, jak korzystać z kart i tu jest opis kart, jak korzystać z kart mistycznej mądrości. Celem kart mistycznej mądrości nie jest wzmacnianie lęku przed nieznanym, lecz inspirowanie i podnoszenie na duchu poprzez wzniesienie spokoju i otuchy w trudnych chwilach i chwilach pełnych radości. Niniejsza talia zawiera 3 karty anielskie oferujące przewodnictwo i ochronę, 8 zwierzęcych przewodników oraz 35 pozostałych kart z ilustracjami i przesłaniami stworzonymi do czerpania inspiracji oraz lepszego pojmowania świata. Karty i ich znaczenie. I tu jest opis kart. One są tutaj alfabetycznie umiejscowione, te opisy, także bardzo łatwo je będzie znaleźć. I do każdej karty jest mantra. I ta talia również może służyć do celów wróżbiarskich i są tutaj też rozpisane rozkłady. Zatem to jest książeczka. Idąc dalej, pokażę Wam karty. Karty są pięknie napigmentowane kolorystyką. Zatem już je Wam przedstawię. Na końcu kart zrobimy sobie i wyciągniemy przesłanie. Będą trzy grupy, trzy karty i jedną z tych kart, którą wybierzecie, otrzymacie właśnie przesłanie z tej mistycznej mądrości. Póki co karty. Intuicja. Zaufaj swojej intuicji. Gołąb, uwierz i zaufaj. Druga karta, kolejna karta, delfin, nie martw się, bądź szczęśliwy. Kolejna karta jest tutaj to dzieci. Widzę, że twoje dzieci są pod opieką. Następne decyzje, podejmij najlepsze decyzje. Kolejna karta, zwierzęca więź, stań w obronie wszystkich zwierząt. Kolejna karta to zmysłowość. Wyraź swoją zmysłowość. Jeżeli potrzebujecie chwili, zatrzymajcie film, aby przyjrzeć się danej karcie.
Kolejna karta, wytrzymałość, wznieś się ponad udręki. Kolejna karta, Archanioł Rafał, zapewnia uzdrowienie umysłu, ciała i ducha. Następna, nowe początki, rozpocznij swoje nowe życie. Kolejna, nadarza się okazja, wykorzystaj ją. Następna, marzenia, uwierz w swoje marzenia. Kolejna, legendy, ucz się od tych, którzy cię inspirują. Krocząc naprzód, przygotuj się na pozytywną zmianę. Kreatywny zachwyt, rozwijaj swoje pasje. Następna karta, konfrontacja. Dobrze pomyśl, kiedy warto walczyć. Następna, jednorożec. Zaproś do siebie szczęśliwy traf. Kolejna, iluzja. Przyjmij prawdę. Archanioł Gabriel, wysłannik twórczości i nadziei. Wspomnienia. Zachowaj wspomnienia o bliskich. Odpuszczanie. Naucz się pozwalać odejść. Oryginalność. Podążaj swoją własną drogą. Oświecenie. Dąż do rozwoju duchowego. Paw. Podwyższaj swoje standardy. Pieniądze. Znajdź sposób, by zapewnić sobie dostatek. Objawienie. Szukaj klarowności. Staw czoła lękom. Uwolnij się od lęków. Kolejna karta. Starcie smutków. Podejmij kroki w stronę zmiany na lepsze. Sowa. Słuchaj swojej intuicji. Smok. Odkryj swoją odwagę. 7 grzechów głównych. Niszczycielskie cechy ludzkie. Świętowanie. Odpręż się i baw się dobrze. 7 cnót głównych. Klucze do dobroci. Samodzielność. Nie bój się samotnie latać. Rywalizacja. Zdobądź się na odwagę i bądź pewny siebie. Rozchmurz się, żyj chwilą. Przywództwo. Wyznacz sobie cele. Anioł cudów. Otwórz swoje serce i czekaj na cud. Przyjaźń. Pielęgnuj relacje z innymi. Płyń z nurtem. Pozostaw sprawy ich własnemu biegowi. Pomyślność. Zaproś magię do siebie.
Potencjał, mierz wysoko. Wiedza, poszukuj wiedzy. Wdzięczność, bądź wdzięczny za wszystko, co masz. Ważka, żyj pełnią życia. Wakacje, poświęć chwilę na relaks i przygodę. A teraz, moi drodzy, wspomniana wcześniej przeze mnie informacja o przesłaniu dla Was właśnie z mistycznej mądrości. Odłożymy pudełko, będziemy korzystać z książeczki. Chciałabym, abyście zobaczyli, jaka treść jest w książeczce, a w opisie dodanej karty. Zatem wybierzcie sobie wibrację 1, 2 lub 3. Tę, którą wybierzecie, będzie wskazówką dla Ciebie. Którą kartę wybierasz? 1, 2 lub 3. Jeśli wybraliście kartę numer 1, to 7 cnót głównych, klucze do dobroci. Teraz odszukujemy alfabetycznie. 7 cnót głównych, klucze do dobroci. Reprezentujesz duchowe oświecenie, duchową wiedzę oraz mądrość. Wierzysz we wszystko to, co dobre i ma jakieś znaczenie. Posiadasz głęboką intuicję pozwalającą zrozumieć Boga, aniołów oraz ducha wszechświata. Znasz klucze do dobroci. Jesteś proszony, by wykorzystać tę wiedzę do wspierania i uczenia innych. Znaczenie 7 cnót głównych: wiara, obdarzenie wiarą i zaufaniem tego, co dobre, nadzieję, wiara, że dobro zwycięży, hojność, nieskończona dobroć wobec innych, męstwo, niepoddawanie się, sprawiedliwość, bycie sprawiedliwym wobec innych, cierpliwość, zaakceptowanie łaski przebaczania, umiarkowanie, stosowanie samokontroli i umiaru. Zatem druga karta, ja ją też chciałabym wybrać z Wami. Samodzielność, nie bój się samotnie latać. Masz odwagę, by podtrzymać swój punkt widzenia i wiarę w siebie. Sprawi to, że zyskasz wsparcie ze strony przyjaciół, rodziny i współpracowników. Potrzeba śmiałości i charakteru, by trwać przy swoim i liczyć się w grupie, szczególnie kiedy nikt inny cię nie wspiera. Ufaj sobie i ceń swoje własne opinie i osądy. Działania w pojedynkę stanowią wyzwanie, które wymaga odwagi i pewności siebie. Oto twoja droga ku wolności. Miej lwie serce i wiedz, że nic i nikt lepiej cię nie obroni niż ty sam. Mantra dla ciebie: jeśli coś ma zostać zrobione, to muszę się za to zabrać. Karta numer 3 to świętowanie. Odpręż się i baw się dobrze.
Nadszedł czas świętowania ważnego wydarzenia, czas dobrej zabawy. Przygotuj się na imprezę, wesele, ukończenie szkoły, awans w pracy lub święta. To pora świętowania i radości. Jest to wyjątkowa chwila, którą możesz spędzić z rodziną i przyjaciółmi w pozytywnej i napawającej optymizmem atmosferze. Odrzuć zmartwienia i wątpliwości, a skup się na wspaniałościach, których obsypuje cię życie. Pij, jedz, tańcz, bądź radosny, ciesz się przyjemnościami i twórz wspomnienia, których te wyjątkowe okazje dostarczają. Mantra. Cieszę się wyjątkowymi chwilami, które spędzam z moimi bliskimi. Takie przesłania dla Was dzisiaj z Mistycznej Mądrości. Dajcie bardzo proszę znać w komentarzu, którą kartę wybraliście, jak z Wami ten wybór rezonuje. Na ten moment chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za Wasz czas. Już niebawem kolejna nowość, która się tutaj ukaże u Synergii i dla Was będzie przygotowana prezentacja. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Pamiętajcie o motywującej łapce do góry, o pozostawieniu po sobie komentarza, także subskrypcji i dzwoneczka będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmikach, które się tu na kanale pojawiają. Zerkajcie też na shortsy, bo Synergia Polska również je wrzuca. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia już niedługo.